Kochani, tak właśnie bywało w poprzednich latach. Niestety pandemia spowodowała, że ten finał będzie inny, ale mimo to zagramy z wielkim sercem w kolejnym 29. finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To już od wczesnych godzin rannych w niedzielę na terenie naszej całej gminy pojawi się 50 wolontariuszy z czerwonymi serduszkami oraz kolorowymi puszkami, oczywiście w dystansie i w maseczkach. Od godziny 17 zapraszamy na streama na kanale YouTube, link w opisie. Tam przeprowadzimy licytację na platformie Zoom oraz telefonicznie. Zaprezentujemy też koncert rockowy, archiwalny film z kilku wośpów w historii naszej gminy oraz na koniec zaprezentujemy światełko do nieba wirtualne oczywiście z poprzednich kilku lat podczas naszych finałów. Do zobaczenia w niedzielę. Siema!